Panie i panowie, na tę chwilę czekaliśmy z zapartym tchem cały rok. Na scenie zostały już tylko dwie finalistki.
A korona jest tylko jedna i która z nich ją otrzyma?
Mamy dwie panie. Mamy Weronikę Kietlińską i Aleksandrę Zawał. Ogromne brawa dla tych dwóch pań. Szanowni Państwo, drodzy widzowie, panie i panowie, wkraczając na zawsze do rodziny Miss Polski, zwyciężczyni naszego konkursu otrzymuje sto tysięcy złotych. Nagrody rzeczowe od naszych partnerów. Szansę reprezentowania Polski na arenie międzynarodowej oraz możliwość wszechstronnego rozwoju pod okiem ekspertek i ekspertek. Panie i panowie, mamy...
Ja myślę, że nadszedł ten moment.
To proszę.
Nadszedł?
Dobrze.
Krzysztof, Krzysztof, czy ty już wiesz?
Nadszedł. Panie i panowie,
Bo my chyba już wiemy, wszyscy.
mamy zaszczyt ogłosić, że Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery zostaje Aleksandra Zawał!
Kasandra Zawal z województwa Wielkopolskiego.
Województwo Wielkopolskie.
Nowa Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery.
dwa tysiące dwadzieścia cztery!
Ale
Kasandra Zawal. Oto ona. Najpiękniejsza z najpiękniejszych.
piękna, niesamowita osobowość.
Otrzymuje właśnie kwiaty od prezydenta miasta Nowy Sącz.
Cudownie.
A szarfą dekoruje e, reprezentantka Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego pani Jadwiga Wójtowicz.
Niech to będą największe brawa na tej gali. Aleksandra Zawał, Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kasandra Zawał, Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery.